Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy po rocznej przerwie znów zagra w Szkole Podstawowej numer trzynaście w Lesznie. Wiatr w żagle dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostycznych i leczniczych w dziecięcej medycynie zabiegowej. To hasło tegorocznego festynu rodzinnego, jaki odbędzie się dwunastego stycznia w S P trzynaście. Wielkie granie rozpocznie się o godzinie dziesiątej i potrwa do czternastej. Jak zapewniają organizatorzy, będzie coś dla ucha, coś dla oka, coś dla podniebienia i coś dla serca. Nie zabraknie występów wokalnych, instrumentalnych, tanecznych, teatralnych, pokazów i nauki udzielania pierwszej pomocy oraz survivalu w pigułce i pilatesu. Szkołę odwiedzą także na swych motorach członkowie klubu motocyklowego Bikers Legion Leszno. Imprezie będzie towarzyszył także kiermasz książki i rozmaitości. Do wylicytowania na rzecz WOŚP będą kolacja z prezydentem, koszulki reprezentacji Polski w piłce ręcznej z podpisem bramkarki oraz koszulki L K S Szawer Leszno z podpisami Mistrzów Świata dwa tysiące dziewiętnaście i wiele innych. Najmłodszych orkiestrowiczów czeka totalne szaleństwo w specjalnie zaaranżowanej sali zabaw, a wszystkich ciekawych świata zaprasza sala doświadczeń. Będzie oczywiście malowanie twarzy i kolorowe warkoczyki, nie zabraknie też smacznej kuchni, domowych wypieków i przetworów, świeżej pajdy chleba ze smalcem i ogórkiem oraz słodkich gofrów.